Nasza kolejna rozmowa również w tym kierunku zmierza, chociaż tutaj więcej na temat marzeń sennych, skąd one się biorą, też porozmawiamy, ale zacznijmy od początku. Już teraz razem z nami Diana Sałacka, rzeczniczka Copernicus Festival. Ten festiwal rusza dzisiaj. Dzień dobry. To tak w takiej pigułce, co tam się będzie działo podczas tego festiwalu? Zaznaczmy, że wirtualnego ze względu na pandemię koronawirusa, no niestety nie w realu, ale mimo wszystko festiwal się odbędzie.
Jasne, szanowni państwo, więc niestety w tym roku przenosimy nasz festiwal na formułę właśnie taką online'ową, ale dzięki temu zwiększamy możliwość uczestnictwa w tym naszym wydarzeniu. W tym roku będziemy poruszać tematykę czasu i ten czas będziemy rozważać nie tylko z perspektywy takich nauk, które wydawałyby nam się ciężkie, czyli fizyka, filozofia, być może biologia, bo oczywiście nasza ewolucja jest związana z czasem. Będziemy też rozważać czas w takich aspektach codzienności naszej, na przykład ulubionych książek science fiction, czy też chociażby porządnego wyspania się, bo to też kosztuje jakiś zasób czasu. Więc cały ten festiwal jest do znalezienia na naszej stronie internetowej www.copernicusfestival.com, gdzie mogą Państwo dołączyć do nas z każdego miejsca, w którym tylko dosięga Państwu internet.
No właśnie, te nowoczesne technologie mogą być zmorą, ale okazać się mogą też wielkim przywilejem i faktem, że w dzisiejszych czasach online'owo taki festiwal może się odbyć i niezależnie od tego, w jakiej części świata jesteśmy, tak naprawdę do niego dołączyć możemy. No ale właśnie, to kluczowe słowo, pani Diano, czas. Używane albo nawet nadużywane przez nas. Ciągle mówimy, nie mam czasu, pędzę, bo brakuje mi czasu. Sen jest na wagę złota wręcz, bo to też trochę stało się takim wyznacznikiem XXI wieku, kiedy ciągle gdzieś pędzimy i tego czasu nam brakuje, że mamy go zbyt mało na sen i tak dalej, i tak dalej. Czy z pani perspektywy, czy my na to zwracamy uwagę, przywiązujemy wagę do tego, jak mówimy, jak wykorzystujemy to słowo czas i czy zastanawiamy się nad tym, czym on naprawdę potencjalnie jest i jak bardzo on ma wpływ na nasze życie?
Jest taka hipoteza w ogóle filozoficzna myślenia w języku, kiedy to właśnie język kreuje rzeczywistość, na którą musimy nazwać te pojęcia, wyodrębnić świat, który widzimy dookoła, to, że widzimy ścianę i drzwi, my mamy osobne pojęcia na to, to jakoś się konstruuje, ale my też w ten sposób dzielimy rzeczywistość i ten świat w ten sposób właśnie postrzegamy, więc to, że my próbujemy używać metafor dotyczących czasu, czyli rozciągać ten czas, w kółko nie mieć czasu albo mieć wrażenie, że czas się dłuży momentami, szczególnie jak jesteśmy na przykład na bardzo nudnej operze i zegarek nijak nie chce się przesunąć o te parę minut do przodu, to wtedy mamy wrażenie, że ten czas faktycznie działa inaczej i za każdym razem wydaje nam się, że jesteśmy w stanie nim manipulować, ale niestety no, bywa różnie. Potrafimy się też właśnie, jak pani wspomniała, bo chciałam państwu opowiedzieć ze względu na tak wczesną porę, nie wiem, o której państwo wstają albo o której państwo, ile godzin trwa ten sen. On jest bardzo potrzebny do naszej produktywności, jakby chroniczne niewyspanie się jest no, takim naszym w sumie dużym problemem jako całego społeczeństwa cywilizacji. Natomiast warto dbać o ten czas spania i warto też zapamiętywać, no, między innymi, co nam się śniło. Bo te sny bardzo szybko, właśnie szybko to jest określenie dotyczące czasu, ale te sny potrafią nam bardzo szybko ulecieć, a są dosyć istotne.
No właśnie, to w czym są istotne? Bo ja mam coś takiego, bo nieraz rozmawiam z innymi osobami i są tacy, którzy nie pamiętają. Mówię, kurczę, no nie pamiętam, co mi się śni w ogóle, mam pustkę, a są tacy jak ja, którzy mają sny takie przygodowe i takie historie, że hej, tylko w momencie, jak się przebudzę w nocy czy rano, jeszcze są w mojej głowie, ale oczywiście wpadam w ten cykl funkcjonowania w ciągu dnia i po godzinie dwóch on już gdzieś tam mi ucieka, pozostają jakieś fragmenty. Z czego to się bierze?
To jest nasza taka indywidualna predyspozycja, jak pamiętamy i jak dobrze pamiętamy, jak szczegółowo pamiętamy to, co nam się w nocy śniło. Natomiast jedna z hipotez psychologicznych dotyczących tego, co nam się śni, no bo czasami nam się śnią naprawdę kuriozalne i bardzo dziwne rzeczy. Nie wiem, co pani się ostatnio śniło. Ja miałam ostatnio sen dotyczący wielkiej powodzi. I był dosyć, dosyć straszny, ale dlaczego właśnie straszny? To właśnie te najbardziej groźne sny, te straszne zapamiętujemy najlepiej. Z tego względu, że tak jak mówi ta hipoteza i tłumaczy to w ten sposób, że nasz mózg w trakcie spania ćwiczy sobie najbardziej takie straszne momenty, aby się do nich przyzwyczaić. Czyli w momencie, w którym naprawdę nadejdzie wielka powódź, to przez sen mój mózg już wytrenował ten tą sytuację, powiedzmy. Już mój mózg wykonał taki mały trening, że okej, to mogłoby się stać, więc śnią nam się rzeczy, które nasz mózg, nasza podświadomość odbiera jako zagrożenie, tak żeby je po prostu przećwiczyć w trakcie spania, żeby już wyrobić sobie jakieś mechanizmy, co w tej sytuacji można zrobić. Dlatego te sny najczęściej są, przynajmniej według tej hipotezy, są dosyć lękliwe, dosyć bazujące na naszych zagrożeniach, no ale też je dobrze w miarę zapamiętujemy później.
No właśnie, ale też się zastanawiam, jak bardzo duży wpływ na to, co nam się śni, ma otaczająca nas rzeczywistość, bo myślę, nie jestem jedyną osobą, która tak ma, że coś się wydarzy, coś mignie mi jakiś obrazek, później się zastanawiam, dlaczego ktoś albo coś mi się przyśniło. Jak zaczynam to analizować, dochodzę do wniosku, że gdzieś jakaś historia związana z tym snem pojawiła się w moim życiu, tylko ja nawet nie zwróciłam na to uwagi.
Są różne bodźce, które po prostu zapamiętujemy nie w takiej pamięci podręcznej, którą mamy na wyciągnięcie ręki, że próbujemy coś sobie przypomnieć, tylko są to różne kolizje faktów i zdarzeń i dopiero dzisiaj psychologowie dochodzą do takiego punktu odbioru tych snów czy analizy opierającego się na podstawie w miarę dużego respektu do tego, co nam się śni. Z tego względu, że kiedyś już po Freudzie no te marzenia senne były trochę tak zbagatelizowane, trochę miały taki status wróżb z tarota, prawda, że coś tam wyszło, prawda, i nie możemy z tego zbyt dużo prognozować. Dzisiejsza psychologia i psychoterapia wraca troszeczkę do marzeń sennych, aby wyciągać nitka po nitce, dlaczego akurat to wydarzenie zapamiętaliśmy z tego snu, dlaczego to wydarzenie akurat nam się śniło. Oczywiście trwają nadal badania nad tym, czy da się przeskanować w miarę dobrze nasz mózg, żeby wiedzieć dokładnie, co nam się śni, albo dokładnie o czym w danym momencie myślimy. Nie idzie to na razie fenomenalnie. Co chwilę są w tej dziedzinie ogłaszane jakieś sukcesy, z tego względu, że nasze obszary mózgu uruchamiają się podczas naszego spania w różnych rejonach. Różni neuronaukowcy próbują tutaj faktycznie uprawiać jakąś prognozę dotyczącą tego, co tutaj może się nam śnić w danym momencie. Natomiast jeszcze pracujemy nad tym, czy da się odczytać dokładnie, co nasza głowa myśli, mimo tego, że jesteśmy nieświadomi.
Ale z takich właśnie, no.
To jeszcze pani Diano jedna kwestia, bo tutaj dzięki Patrykowi, wydawcy, ja wiem, że muszę panią zapytać o demona Dusiołka. Kto to jest demon Dusiołek?
Oczywiście to nasza świadomość też, a propos, skoro jesteśmy gdzieś pomiędzy wróżeniem z fusów, tarotem, a faktyczną nauką, warto zwrócić uwagę, że w ogóle takim zadaniem nauki jest stawianie pytań, a dopiero później szukanie odpowiedzi. Więc pojawia się bardzo wiele hipotez, nawet legend, z których ludzie wyciągają różne dziwne wnioski, co jest przyczyną tego zjawiska. No i takim właśnie zjawiskiem jest paraliż senny. No i tutaj bardzo prosta, taka legendarna wręcz odpowiedź na paraliż senny, czyli moment, w którym my się budzimy, natomiast nasze ciało jeszcze jest nieruchome. I to jest moment, w którym bardzo wiele osób tłumaczy, że spotkało je coś strasznego, że wiedźma na nich siedziała albo demon. No i ten demon jest zwany demonem dusiołkiem. Naprawdę wytłumaczenie naukowe jest dosyć, cóż, odbiegające od takiej fantastyki, natomiast jest dosyć proste do wyjaśnienia. To nie jest jakaś wielka zagadka naukowa, jak funkcjonuje demon dusiołek, dlatego że okazuje się, że w trakcie naszego snu, kiedy na przykład nam się śni, no powiedzmy, przykładowa powódź, która mi się śniła, oczywiście w trakcie tego snu pływałam. No ale nie powoduje to, że no jak w komedii, prawda, w łóżku ruszam rękami i nogami. No i dlaczego? Tak się dzieje, dlatego że w fazie snu nasze ciało wchodzi w taki etap znieruchomienia zupełnego. Czyli jeżeli nam się no, śni, że biegamy, to faktycznie nie biegniemy. Jeżeli śni nam się, że jeździmy na rowerze, to nie ruszamy też ani rękami, ani nogami w ten adekwatny do tego, co nam się śni sposób. I to wszystko polega na tym, że nasze ciało jest w stanie paraliżu i kiedy budzi się nasza świadomość niechcący w trakcie nocy, może być to kwestia bezdechu, może być to sygnał wywołany nagle gdzieś z zewnątrz, którego tak naprawdę my nie jesteśmy w stanie zauważyć, że to zostało wywołane przez na przykład dany bodziec. My się budzimy, a nasze ciało dalej jest przez parę sekund, minut sparaliżowane. Dlatego tutaj wiele osób, które doświadcza tego zjawiska, uznało, że to w takim wypadku no, musi być coś magicznego w nim, więc legendy o demonie Dusiołku powstały właśnie w ten sposób.
<laughs> Pani Diano, dzięki serdeczne za to wyjaśnienie. Zapraszamy wszystkich na Copernicus Festival. Rusza już dzisiaj online'owo. Tak jak mówiłyśmy wcześniej, oglądać można w związku z tym na całym świecie i słuchać ciekawych na pewno wykładów. Diana Sałacka była dzisiaj razem z nami. Dzięki za wyjaśnienia kwestii a propos snu.
Dzięki wielkie za przejażdżkę.
Wszystkiego dobrego. Dziękuję pięknie.